Kochani, widzimy się ponownie dziś. Jej, jego uczucia do Ciebie na ten moment, tak? Aktualizacja tak naprawdę uczuć tej osoby do Ciebie na ten moment. Zobaczymy, co ta osoba do Ciebie czuje, tak? Co myśli, tak? Co się dzieje w jej życiu tu i teraz. Kochani, jak to zwykle na moim kanale, macie dwie karty do wyboru. Wracamy do Wybierz Kartę. Zresztą ja bardzo lubię te rozkłady. Myślę, że one świetnie rezonują. Eee, karta numer jeden. Karta Kochankowie, tak? I słuchajcie, i tu jest runa, skrypt runiczny przyciągający miłość, tak? Kwarc różowy, kamień, żeby jak gdyby podnieść tą energię, oddziaływanie tych y, energii w kartach. Tu karta numer dwa, dwa kielichy i mamy piasek pustyni, tak? Piasek pustyni. No i oczywiście wybieracie, zastanówcie się, przystopujcie, pomyślcie. Pokażę Wam jeszcze raz kartę, żebyście, o, może strasznie mi tutaj lampa odbija. O, teraz będzie dobrze. Pomyślcie. To jest karta Kochankowie. Skrypt runiczny na miłość, na przyciągnięcie miłości na kwarcu różowym. Karta dwóch kielichów i piasek pustyni, tak? Wybierzcie, zastanówcie się i nie przedłużając, przechodzę do karty numer. Kochani, mamy kartę numer jeden, kartę kochanków, kwarc różowy ze skryptem runicznym na miłość.
Jeden.
No i zaczynamy, tak? Zaczynamy. Zadajemy pytanie do kart, karty oczyszczam. Co się dzieje w jego życiu, w jej życiu na ten moment? Co się dzieje w życiu tej osoby na ten moment, tu i teraz? Co się dzieje w życiu tej osoby na ten moment, tu i teraz, kochani? Teraz zobaczymy, co nam karty tu pokażą. Kochani, co się dzieje w życiu tej osoby na ten moment, tu i teraz? Ech, tu ciągłe kłótnie, konflikty między wami, rozstanie, brak kontaktu dla części z was. Dla części z was osoba o, jakby to powiedzieć wam, no tu jest ta osoba w, kar- w karcie diabła, czyli to jest osoba, która ma bardzo duże oddziaływanie na płeć przeciwną, która ma magnes wokół, która ma chemię i taką fizyczność w sobie, do której po prostu ciągnie jak do magnesu, tak? E, osoba, która umie wami manipulować i bardzo świetnie, no bardzo świetnie umie się wymigać z różnych po prostu sytuacji, żeby was przekonać do siebie albo do swoich racji, tak? Kochani, na ten moment mi się pokazuje to wasza bratnia dusza, tak? Co się dzieje u tej osoby? Ta osoba teraz y, Ma problemy. Problemy dotyczą uczucia i dotyczą Was, bo y, pokazuje mi się tutaj karta, która mówi o tym, że dla mnie osobiście mówi o tym. Od razu przypominam Wam, że ja stawiam tarota intuicyjnego, y, bo żeby za chwilę ktoś mi nie napisał, a wie Pani co, bo karta dwóch mieczy to znaczy to i to. Y, wiem, co znaczy karta dwóch mieczy wyuczona, bo to każdy może sobie znaleźć. Ja stawiam tarota, który y, jest intuicyjny, czyli karty mi podpowiadają i przesyłają mi myśli i ja widzę w kartach czyjąś energię, czyjeś uczucia. Tak to rezonuje między mną a moimi kartami, tak? Także, kochani, no to tak tylko na, na marginesie. Wracając. Co się dzieje u tej osoby na ten moment? Na ten moment ona ma problemy. Po pierwsze, problemy mogą być przy tej osobie finansowe i problemy z uczuciem. Ta osoba ma problem ze stworzeniem związku stałego. Czyli jeżeli jesteście uwikłani w trójkąt miłosny, to yy, tak samo ciężko tej osobie jak gdyby zbudować dobre małżeństwo, yy, co nie umie się zdecydować, po prostu ta osoba nie wie, co wybrać. Ona by chciała mieć i jedno, i drugie i żyć wygodnie, z niczego nie rezygnować, mieć to, na co ma ochotę i no po prostu ta, to jest taka osoba, taka energia, tak? Na ten moment pokazuje mi się ta osoba jako wasza bratnia dusza i chciał, nie chciał, to on so, tą osobę do was ciągnie. Czyli ona nawet jakby chciała i mówi, że kurczę, no nie wiem, koniec już, tak? Już nie, nie, nie wracam do ciebie, bo najlepiej ta osoba, powiem wam jeszcze co, że ta osoba, jak się już dochodzi do kłótni, to zwala winę na was. Na zasadzie, to twoja wina, to przez ciebie, ja dlatego się tak zachowuję, bo ty tak zrobiłaś, zrobiłeś. Tak mi się to pokazuje. Próbuję odejść, po czym wraca, tak? Tak zwany wraca, czy wraca ta osoba, bo nie daje sobie rady bez was, bo tu jest ta chemia bratniej duszy między wami, tak? Znów jest jakiś czas dobrze, a potem znów się zaczyna to samo, tak? Tutaj widzę, że możecie liczyć na wsparcie jakiejś osoby przy was, która dobrze wam doradza na ten moment, na tą chwilę, jest szczera z wami. Co się dzieje jeszcze przy tej osobie? Dla mnie na ten moment część, dla części z was ta osoba ma rodzinę. Ma rodzinę, ma dzieci, ma podwójne życie, że tak powiem. Przy was ma uczucie, chemię i taką fizyczność, a tego nie ma u siebie w domu. Tego brakuje tej osobie. Tam po prostu jest, bo jest, na takiej zasadzie. Jest, bo trzymają ją finanse, jakieś e, finansowe sprawy, bo trzymają ją, ją dzieci. E, róż, tysiąc różnych spraw trzymają przy tamtej rodzinie, natomiast ona sercem jest z wami, myślą jest z wami, dlatego wy czasami odczuwacie, czujecie po prostu, nie możecie spać albo y, myśli o tej osobie wchodzą wam same do głowy, tak po prostu znikąd. Nieświadomie, podświadomie, tak? To właśnie oznacza to ten, ta karta bratniej duszy, kochani. Zobaczymy, co ta osoba do ciebie czuje. Co ta osoba czuje do ciebie.
Co ta osoba czuje do Ciebie? Kochani, na ten moment ta osoba czuje tęsknotę i łudzi się i, i oszukuje sama siebie na zasadzie chce się sama oszukiwać, yy, chce się po prostu sama oszukiwać, że będzie dobrze, że ona stara się. Ta osoba się stara, chociaż źle jej to wychodzi, kiepsko jej to może wychodzić, <clears throat> te jej starania. Yy, na ten moment widzę smutek, żal, tęsknotę, rozgoryczenie, yy, tak jakby coś się wydarzyło między wami i teraz ciężko jest się tej osobie przyznać do błędu na takiej zasadzie, tak, że to tak naprawdę była jej wina, jej decyzja, a ona tu jakby czekała na kontakt od was. No kocha was, powiem wam tak. Kocha was ta osoba, mimo że widzę, że twarz tej osoby jest, ona próbuje te uczucia, nie pokazywać wam tych uczuć, w sensie nie wydać się z tym uczuciem, ale tu jest miłość, tu jest miłość i tu jest chemia, i tu jest pożądanie, i tu jest pragnienie bycia z tą drugą osobą, ale są inne przeszkody na ten moment, że tak nie może się stać. Zobaczymy, kochani, czego on tak, czego on lub ona, czego ta osoba tak naprawdę chce. Czego ta osoba tak naprawdę chce? Kochani, <clears throat> wydawać by się mogło, że na pierwszy rzut oka ta osoba chce rozstania z wami. Chce się rozejść, rozstać, wręcz szuka pretekstu do kłótni, żeby jej było lżej, zwala na was pewne winy i odpowiedzialność. Czego ta osoba tak naprawdę chce? Dla części z was będzie to osoba, która ma stabilność finansową na ten moment i chciałaby, żeby to pozostało, a jak gdyby ryzykując bycie z wami, ryzykuje utratę stabilności, o ile rozumiecie, co mam na myśli. Co jeszcze, kochani? Tu jest celowe, celowe kłócenie się tej osoby z wami, jak gdyby ona celowo chce się z wami pokłócić i wprowadzić zamieszanie, żeby siebie usprawiedliwić, odsunąć od siebie winę i żeby czuć się lepiej, ale to wcale tak nie działa, bo ta osoba i tak do was wróci. I tak do was wróci ta osoba, bo tak jak mówię, to jest bratnia dusza, to jest wręcz taka karmiczna relacja, czyli z tobą źle, bez ciebie jeszcze gorzej. Także na ten moment widzę, że ona i tak, i tak jak bumerang do was wróci, kochani. Zobaczymy przeszkody, no i już, przeszkody. Przeszkody w drodze. Na ten moment rozstanie widzę, jak nic jest rozstanie, złamane serce po obu stronach, tak? Złamane serce po obu stronach. Może to być osoba poznana w pracy, słuchajcie, przy pracy dla was. I, i wiecie co? I dlatego to was tak bardzo boli. Bo tak jakby ta osoba udawała, że was nie zna albo omijała was, jak jesteście w rozstaniu, nie patrzyła nawet w waszą stronę i tu jest bardzo takie duże zranienie, tak?
Na ten moment ta osoba się zastanawia. Ta osoba nie wie, co zrobić, nie wie, co ma wybrać, nie wie, jak się zachować w tej sytuacji, bo z jednej strony chce rozstania, z drugiej strony nie chce, tak? Co innego rozum, co innego serce. Kochani, no tak mi się to pokazuje tutaj, ale jeszcze pokażę Wam, przypostawię Wam tą kartę wiadomość od wróżek, zobaczymy, co może tutaj nam wyjdzie. Karta wiadomość od wróżek, karta wiadomość od wróżek. Kochani, śliczna karta, proś o to, czego chcesz. Pozwól, by wszechświat i inni ludzie dowiedzieli się, czego potrzebujesz, czego pragniesz, tak? Czyli na zasadzie może afirmacji, na zasadzie może myślenia, yy, rozmowy, tak? Zobaczymy jeszcze drugą kartę. Kochani, asertywność. Broń swoich przekonań i mów tak jedynie wtedy, gdy tego naprawdę chcesz. Czyli tu jak gdyby nie poddawaj się partnerowi tylko dlatego, że tak bardzo ci na nim zależy i boisz się jego utraty, straty tej miłości, tak? Musisz mówić, czego chcesz, czego potrzebujesz, czego pragniesz, żeby to yy, było prawdziwe. Kochani, tyle mamy dla karty numer jeden. No i co? Przechodzimy, zobaczymy, co, be, co nam się tutaj pokaże dla karty numer dwa.
Kochani, i mam dwa.
Kartę numer dwa, karta dwóch kielichów dla Was specjalnie. Zobaczymy tutaj, co się dzieje u tej osoby na ten moment, tak? Na ten moment, co się dzieje u tej osoby, co się dzieje u tej osoby na ten moment. Zobaczymy, co nam się tu pokaże. <laughs> Powiem Wam tak, nie wiem dlaczego, ale karty mi wychodzą bardzo podobne jak w pierwszym rozkładzie. Czyli tu jest ewidentnie dla części z Was rozstanie. Na ten moment jest jak gdyby chwilowe rozstanie, może nie tyle brak kontaktu, co problem ze spotkaniem się. Tak, problem ze spotykaniem się po prostu. Tu jest bardzo duże skupienie tej osoby na sobie. E, Bardzo ta osoba skupia się w tym momencie na sobie, na swoich sprawach, na swoich uczuciach, jak gdyby pomijając wasze tutaj. I, i to Was bardzo boli. Tutaj jest takie odczucie rozżalenia, zdenerwowania, trochę ym, rozczarowania partnerem. Tak mi się to przedstawia, tak? Ta osoba na ten moment stoi przed jakimś wyborem w życiu yy, i musi się zdecydować. I musi się, kochani, zdecydować. To może się tyczyć uczucia, ale może też się tyczyć spokojnie e, spraw finansowych przy tej osobie, bo pytamy, co się u tej osoby teraz dzieje. Ona odpiera jakieś zarzuty. Słuchajcie, mi się tu pokazuje też e, osoba, która ma e, męża lub żonę, czyli jakby jest ten trójkąt miłosny i ta osoba odpiera zarzuty małżonka lub partnera. E, O coś jest oskarżona i odpiera zarzuty. To się stało coś nagle, ktoś mógł coś powiedzieć, coś mogło dojść do tej osoby, czyli do tego partnera.
I jest kłótnia, jest konflikt, ta osoba stoi przed wyborem. Na ten moment nawet wyprowadzka z domu dla tej osoby. Dla, dla, dla osoby, o którą wy pytacie teraz w tym momencie, jest nawet wyprowadzka, czyli spakowanie rzeczy i wyprowadzenie się od obecnego partnera, partnerki, kochani. Zobaczymy, co on do Ciebie czuje. Co ta osoba do Ciebie czuje? Może tak, bo też mogą być kobiety, tak? Co ta osoba do Ciebie czuje? Co ta osoba do Ciebie czuje? Kocha Cię. Kocha Cię, kochani, i to, i to kocha Cię tak po prostu. Bratnia dusza po raz kolejny mi wychodzi tu w rozkładzie. Mało tego, że bratnia dusza, co ta osoba do Ciebie czuje? Ona myśli o Tobie, ona Cię pragnie, ona Cię pożąda, ona chce z Tobą być, tak? Co ona do Ciebie czuje jeszcze? Ona czuje się przy Tobie stabilnie, tak jakby była po prostu z osobą dojrzałą. Tej osobie też brakuje takich matczynych uczuć poniekąd, jak gdyby takiego matczynego ciepła i ona w Was, nie mówię, że matczyne ciepło, ale część takiego uczucia, takiego ciepła Wy jej dajecie. Ta osoba czuje się spełniona przy Was, tak? Uważajcie, kochani, bo tu też przy Was przy uczuciu jakieś plotki. Ktoś Wam tutaj coś, ym, brzydko mówiąc, tyłek obrabia, nieładnie mówi, gdzieś coś y, może się zadziać. Kochani, dla części z Was jest tu też karta nieplanowanej ciąży. To tak na marginesie. Zobaczymy, czego ta osoba tak naprawdę chce. Ale jest karta po prostu bratniej duszy, miłości, forever po prostu dla Was. Czego ta osoba tak naprawdę chce? Tak naprawdę to ona by chciała w ogóle uciec <laughs> gdziekolwiek, gdzie pieprz rośnie, bo sobie na ten moment nie radzi z obecną sytuacją. Ma zamknięte drzwi przed swoim nosem, nie może zrobić żadnego manewru ani ruchu. Chciałaby jak gdyby zawalczyć o to wasze uczucie, ale ma związane ręce na ten moment, tak? Przed czy czegoś unika, jakiegoś tematu unika, yy, schodzi po prostu z drogi. Jeżeli wy o coś pytacie takiego drażliwego dla tej osoby, ona nie chce o tym rozmawiać. Tak jak mówię, unika tematu, tak? Czego ona chce? Ona po prostu chciałaby wolności na ten moment, wolności, swobody w decyzji. Na ten moment ma zamknięte drzwi, nie może zrobić nic, a czuje się jakby osaczona, tak? Oczywiście to tak jakby osaczona była, brzydko mówiąc, no osaczona. Jakbyście wy czegoś oczekiwali od niej, jakiejś decyzji, podjęcia decyzji, tak? Nie na zasadzie y, tylko spotykania się, ale wy chcecie już coś więcej, ta osoba to wie, a na ten moment ma, na ten moment ma za, za związane ręce, nie może nic zrobić, czuje się jak w potrzasku. Zobaczymy, jakie przeszkody między wami. Przeszkody między... O, widzieliście, co mi tutaj się narobiło? Przeszkody między wami. I już wam mówię. Ojej, dużo tego. Kochani, Przeszkodą może być to, że ta osoba jest bardzo niezdecydowana. A ona nie, ona mimo tego, że Was kocha i ma uczucie, i bardzo silne uczucie chemii i takiego pragnienia bycia z Wami, to boi się zaryzykować, boi się zaryzykować, wybiera mniejsze zło, nieraz to powtarzam, gdyż no nie chce zranić też osób przy swojej rodzinie, nie chce, jak gdyby boi się zaryzykować, boi się, że zostanie zraniona, oszukana przy uczuciu, tak, z Wami. Ona nie pokazuje Wam wszystkich swoich uczuć, ona bardzo, ona pokazuje, że niby jest taka, no wiecie, twarda i w ogóle, a w środku wcale nie. Jest zranione serce, problem z wyborem, problem z decyzją, tęsknota, żal, ro, rozgoryczenie takie wręcz, tak? I tutaj spotkanie dla Was. Tu od razu Wam mówię, jakieś spotkanie to, to, od tej osoby, tu jest jakaś wiadomość, spotkanie, rozmowa z tą osobą dla Was, kochani, tak? No i co? Postawię Wam jeszcze, kochani, kartę, tą wiadomość od wróżek. Jeżeli chcecie, no wiem, że chcecie, bo lubicie te filmy, jeżeli rezonują z Wami, coś w nich widzicie, w tych moich kartach, piszcie w komentarzach, będę uszczęśliwiona. E, oczywiście na każdy postaram się odpowiedzieć. Przynajmniej, przynajmniej moją zaczarowaną kulą i serduszkiem. <laughs> No i stawiamy kartę wróżek, wiadomość wróżek dla Was. Kochani, masz moc, użyj swoich zdolności, by rozwiązać tę sytuację. Ty możesz to zrobić. Czasami tak jest, że nawet sobie nie zdajemy sprawy, ile mamy sił. <gasps> Widzieliście to? No i dobra, no i czytamy. Co nam tu wypadło? Czytamy. O, ale Wam wypadło. Żegnaj stare, witaj nowe. Zakończył się pewien etap Twojego życia, lecz, lecz rozpoczyna się nowy, jeszcze lepszy. Czyli widzicie, tu jest jakaś reaktywacja przy tym uczuciu. Kochani, po raz kolejny karta asertywności, tak jak w pierwszej karcie. Broń swoich przekonań i mów tak jedynie wtedy, gdy tego naprawdę chcesz. Nie można sobie dać wejść na głowę. Kochani, zobaczcie, proś, pokażę Wam tak. Proś o to, czego chcesz. Pozwól, by wszechświat i inni ludzie dowiedzieli się, czego potrzebujesz. Czyli, kochani, to oznacza afirmację poniekąd, tak? Żeby afirmować swoje uczucia, swoje pragnienia, wizualizować. Yy, tyle ode mnie. Życzę Wam wszystkiego, co najlepsze. Widzimy się w kolejnym czytaniu. Yy, bardzo Wam dziękuję za, za czas spędzony ze mną, za wszystkie subskrypcje. Osoby nowe, proszę i zapraszam do subskrybowania kanału, jeżeli Wam się podobają moje rozkłady, moje czytania. Będzie mi niezmiernie miło, że jest nas coraz więcej. Kochani, wszystkiego co najlepsze. W kolejnym czytaniu się widzimy. Pozdrawiam Was serdecznie. Cześć.